N E A to nowa oprawa natynkowa do oświetlenia ogólnego w naszym portfolio. N E A doskonale sprawdzi się jako zintegrowany zamiennik większej mocy dla opraw na źródła L E D z trzonkiem G X pięćdziesiąt trzy. Oprawa wyposażona jest w diodę C O B tunablewhite. W standardzie zmiana barwy odbywa się przełącznikiem pomiędzy trzy tysiące Kelwina, cztery tysiące Kelwina i sześć tysięcy Kelwina. Płynną zmianę barwy światła zapewnia zastosowanie zasilacza D A L I oraz Zigbee, kompatybilnego z TUYASmart. Oprawy N E A występują w trzech rozmiarach: dziewięćdziesiąt milimetrów o mocy osiem watów, sto dwadzieścia milimetrów o mocy dwanaście watów i sto czterdzieści milimetrów o mocy piętnaście watów. Oprawy N E A wyposażone są w trwałe zasilacze Eagle Rise. C R I we wszystkich konfiguracjach przekracza dziewięćdziesiąt. Za osiemdziesięciostopniowy kąt świecenia odpowiada pryzmatyczny dyfuzor wykonany z trwałego P M M A. W podstawowej wersji oprawa występuje w kolorze białym R A L dziewięćdziesiąt szesnaście i czarnym dziewięćdziesiąt zero pięć. Oprawy N E A objęte są pięcioletnią gwarancją. Modele trzy D, pliki fotometryczne i inne informacje techniczne pobierzesz bez logowania ze strony loonari kropka e u.